Zachowaniem stron wzorcowych rządzą pewne prawa. Należy te prawa znać i rozumieć, aby móc robić właściwy użytek z tej funkcji tworzenia szablonu strony za pomocą narzędzi do tworzenia stron wzorcowych. Zobaczmy, w czym rzecz. Jeżeli przejdziemy na jakąkolwiek rzeczywistą stronę dokumentu, na przykład na stronę numer trzy i spróbujemy za pomocą narzędzia czarnej strzałki zaznaczyć ten element, który jest wprowadzony przez stronę wzorcową, to nie uda nam się to. Oznacza to, że ten element, ta cyjanowa ramka jest nietykalny w tym momencie, nie jest przeznaczony do edycji, po prostu musi zostać tak, jak jest. Co oczywiście nie musi nam się podobać, bo zawsze może się zdarzyć taka sytuacja, że no, chcemy, żeby ten element tutaj się pojawiał na tej stronie, żeby, żeby to była ramka, żeby to była ramka w kolorze cyjanowym, ale może chcemy, żeby akurat na tej stronie numer trzy ta ramka była krótsza niż na innych stronach. Żeby uzmysłowić sobie tę sytuację, dodajmy jeszcze parę stron do dokumentu. Może w ten sposób. Dodajmy, powiedzmy, kolejnych pięć stron po bieżącej stronie piątej i nadajmy im wzorzec A master. Mamy stronę trzecią, siódmą i dziewiątą, które powielają wygląd strony nieparzystej A wzorcowej. Wróćmy do naszej przykładowej sytuacji, a zatem jesteśmy na stronie trzeciej i chcemy, aby ta cyjanowa ramka była nieco krótsza. Czyli jeszcze raz, to ma być nadal ramka cyjanowa, nadal ma się tu pojawiać, ale ma być nieco krótsza niż pozostałe. Żeby móc coś z tą ramką zrobić, należy ją odblokować. Skoro jest to element strony wzorcowej, to jest on w początkowej fazie pracy z dokumentem nietykalny. Żeby stał się edytowalny, musimy ten element odblokować. Jak to zrobić? Będąc na tej stronie numer trzy, a zatem dla pewności dwukrotne kliknięcie miniaturki, przechodzimy do podręcznego menu panelu Pages i wybieramy polecenie o nazwie Override All Master Page Items. W tym momencie ta ramka staje się klikalna, czyli możliwa do edycji. Powiedzmy, że chcę zostawić bieżącą pozycję tego elementu na stronie, natomiast chcę go skrócić, czyli zmniejszyć jego wysokość. Zmniejszam wysokość tej ramki, klikam na zewnątrz, aby wyłączyć zaznaczenie tego elementu i oczywiście uległ on zmianie. Zmiana dotyczy tylko tej jednej strony. Jeżeli spojrzymy na stronę siódmą i dziewiątą, nadal ta ramka wygląda dokładnie tak jak na stronie wzorcowej. Teraz jaki to ma sens?
Jeżeli w którymś momencie pracy nad dokumentem stwierdzimy, że chcemy wprowadzić pewną zmianę do tego stałego elementu, otóż chcemy, aby ta ramka zmieniła kolor z cyjanowego na na przykład magentowy, no to oczywiście musimy taką edycję wykonać na stronie wzorcowej. A zatem przechodzimy sobie na stronę wzorcową A, nieparzystą, zaznaczamy naszą ramkę i zmieniamy jej kolor na taki, o którym myśleliśmy wcześniej. Wracamy do panelu Pages, no i wystarczy rzut oka na miniaturki, aby przekonać się, że wszystkie te strony dokumentu, które są oparte na wzorcu A-Master, uległy aktualizacji, czyli elementy pochodne z wzorca zmieniły swój kolor na magentowy. Stało się to również z tą ramką na stronie trzeciej, którą odblokowaliśmy. To jest bardzo istotna rzecz do zapamiętania. Otóż elementy, które są dziedziczone ze stron wzorcowych, mogą stawać się częściowo bądź też zupełnie niezależne od, od wzorca. Ta częściowa niezależność może polegać na możliwości modyfikowania wybranych parametrów. To, co zmienimy, to w takim zakresie ten element staje się niezależny. Co ja zmieniłem? Wielkość tej ramki. Od tego momentu wielkość tej ramki nie wynika z ustawień wzorca. Natomiast wszystkie pozostałe parametry tej ramki już tak. Dlatego też ona zmieniła kolor. Natomiast jeżeli wrócę na stronę wzorcową i zmienię wielkość tej ramki, to ta modyfikacja zostanie automatycznie przeniesiona na strony dokumentu korzystające z wzorca A-Master, czyli w moim przypadku strona numer siedem oraz strona numer dziewięć, natomiast nie zostaną przeniesione na stronę numer trzy. Dlaczego? Ponieważ w przypadku strony numer trzy ten element przenoszony automatycznie z wzorca został przeze mnie odblokowany i zmiana, którą ja wprowadziłem, dotyczy właśnie wielkości tej ramki. Od tego momentu wielkość ramki nie jest zależna od wzorca, tylko od moich działań. To jest właśnie przykład tej częściowej zależności od wzorca. Jest to bardzo, bardzo wygodny mechanizm pozwalający nam na wprowadzanie mniejszych bądź większych modyfikacji do tych elementów, które są automatycznie przenoszone na stronę dokumentu ze stron wzorcowych. Aby dokończyć informacje potrzebne do używania stron wzorcowych, należy jeszcze wspomnieć o tym, że tworząc nową stronę wzorcową, możemy ją utworzyć na bazie innej, istniejącej wcześniej strony wzorcowej. Jeżeli to zrobimy, wybierzmy polecenie z podręcznego menu panelu Pages, polecenie o nazwie New Master, będzie to już strona C.
Ustawmy ją jako stronę opartą na wzorcu A. Zauważmy, jak wyglądają miniaturki tej strony wzorcowej o nazwie C-Master. Znajduje się na nich symbol A, co oznacza, że strona C-Master jest szablonem, który wykorzystuje w swojej konstrukcji elementy innego szablonu. W tym przypadku strona C jest oparta na stronie A, a zatem cokolwiek znajduje się na stronach A, znajduje się również na stronach C. Co oznacza, że, że jeżeli utworzę kolejne parę stron w dokumencie i do którejkolwiek z tych stron zastosujemy ten wzorzec C-Master, to one oczywiście przyjmą symbol C, co oznacza, że są to strony zbudowane na, na fundamencie wzorca C-Master, ale sam wzorzec C-Master jest zbudowany na fundamencie wzorca A-Master. A zatem wszelkie zmiany, jakie dokonamy na stronach wzorcowych A-Master, pojawią się również na tych stronach w dokumencie, które są oparte na wzorcu C, ponieważ wzorzec C jest oparty na wzorcu A. Wydaje się to może odrobinę enigmatyczne, ale chodzi o to, abyśmy mogli z łatwością i bardzo szybko powielać pewne elementy również pomiędzy wzorcami, a nie tylko pomiędzy wzorcem a stroną rzeczywistą dokumentu. Sposób wykorzystania tego systemu zależy już od specyficznej sytuacji, z jaką się zetkniemy podczas składania publikacji oraz od naszej pomysłowości, ponieważ można ten system stron wzorcowych wykorzystywać no, z różną dozą. W wielu wypadkach wystarczy praca z pojedynczymi wzorcami. Może się natomiast nadarzyć sytuacja, w której trzeba będzie tych wzorców tworzyć więcej, jeden oparty na drugim, po to, żeby pewne czynności uprościć czy też skrócić. Chodzi też o to, żeby publikacja była łatwa do modyfikacji, do modyfikacji w czasie późniejszym, czyli w sytuacji, kiedy jest już w dużym stopniu poskładana, czyli zbliża się do swojego finalnego wyglądu. Właśnie wtedy, jeżeli mamy możliwość wprowadzania zmian do stron wzorcowych, możemy bardzo wiele zmienić w bardzo krótkim czasie, nie naruszając za bardzo tego, co do tej pory, co wcześniej było już wykonane przy składzie tej publikacji. A zatem wzorce mogą być również oparte na wzorcach, to tworzy pomiędzy nimi pewne zależności. Zmiana na jednym wzorcu może automatycznie wywołać zmianę na innym wzorcu, jeżeli jest pomiędzy nimi takie właśnie połączenie.